Dzień 12. Dzisiaj sprawdzamy rekord na klatę. Na start 60 kg. 75 założone, z tym raczej nie będzie żadnego problemu. Dzisiaj do picia z odpoczynku. 80 tutaj zaczyna się już lekka górka. No nie wiem, czy pod nią wyjdę. Idzie, idzie. Źle trochę złapałem, ale myślę, że pójdzie jeszcze więcej. 82,5, no nie wiem, czy dam radę. Ale bądźmy dobrej myśli. Ah! Mamy to. No zobaczymy, czy coś uda się jeszcze więcej wycisnąć. 85. Nie wyciśnięte 82,5, ale dzisiaj jest na narciarza.